Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ciepło w kolejnym filmiku. Długo mi nie było, prawda? Powiem Wam, dziewczyny, że to jest chyba moja pierwsza tak długa nieobecność na kanale. Zawsze jakoś udawało mi się pociągnąć ten cały taki czas nagrywania. Czasami troszeczkę wbrew sobie, bo, bo trzeba, bo wypada, bo różne rzeczy się działy. A tutaj po prostu czułam, że muszę inaczej. I no właśnie, od czego tutaj zacząć? Co się takiego podziało, co tutaj było? Myślę, że od faktów chyba tak najłatwiej zawsze zacząć. Więc fakty są takie, że zmarła moja teściowa, zmarła mama mojego męża. No i fakty są takie, że dziewięćdziesiąt cztery lata, że bardzo długo chorowała, ponad trzy lata już chorowała, że ostatni czas był dla niej bardzo trudny. No i wydawać by się mogło, że przede wszystkim będziemy my jako bliska rodzina przeżywali smutek, przeżywali też ulgę, że ona już nie cierpi. Natomiast ym, człowiek nigdy nie jest przewidywalny i ludzka psychika nigdy nie jest przewidywalna. Powiem Wam, że tyle różnych emocji, których doświadczyłam w tym czasie, spowodowały to, że bardzo mocno poczułam, że na ile tylko mogę, potrzebuję wyłączenia się ze świata zewnętrznego. Akurat to był czas, kiedy już zaczął mi się urlop, tak w ogóle a propos, dzisiaj mieliśmy być trzeci dzień nad morzem na Helu, oczywiście wcześniej już odwołaliśmy, więc nie jedziemy. I był to też taki czas, kiedy też mogłam fizycznie poświęcić ten czas takiemu wycofaniu, zastaniu, otuleniu gdzieś tam siebie i najbliższych osób, no przede wszystkim oczywiście męża, bo, bo ja straciłam teściową, dzieci straciły babcię, a on stracił mamę. Osobę tak naprawdę najbliższą człowiekowi, tak jak mama, tak jak dziecko. Chyba tutaj w tych diadach najczęściej mamy najwięcej, najsilniejsze jeszcze emocje. No i tak myślę, że to, że udało mi się podjąć taką decyzję, a spowodowało też, że mieliśmy czas, poza oczywiście załatwianiem, bieganiem po urzędach, różnych innych miejscach jeszcze, na takie bycie, bycie ze sobą samym i ze sobą też tym wszystkim nawzajem. To już tak właśnie mówimy z mężem, że nie było takiej sytuacji chyba wcześniej w naszym życiu, że myśmy siedzieli obok siebie na kanapie albo na fotelu i cztery godziny rozmawialiśmy na przykład o różnych rzeczach. Także ten czas był taki bardzo, bardzo potrzebny. Mi był też bardzo potrzebny, ponieważ mm, mi się też otworzyły rany wynikające z, ze śmierci moich rodziców. Ja miałam takie wrażenie, że jakby przeżywam w jednym momencie oddanie światu, tak, temu, temu już duchowemu, mamy, taty i właśnie mojej teściowej. Tak w ogóle a propos, moja teściowa była bardzo dobrą osobą, była dobrym człowiekiem, była dobrą teściową. Jeżeli mogłabym ją tak podsumować jednym zdaniem, chociaż ciężko jednym zdaniem podsumować życie człowieka, to była to osoba, która nie zrobiła nigdy nikomu żadnej krzywdy. Przynajmniej tak jak ja ją znam, jak mogłam poznać ją też przez różne inne jeszcze dodatkowe tutaj doświadczenia w ostatnich kilkudziesięciu latach, nic takiego się nie zdarzyło, a znając ją, myślę, że dość dobrze, także nie zdarzyło się to wcześniej. Także jeżeli możecie gdzieś tam westchnąć do Pana Boga za jej duszę, to, to o to proszę i będę wdzięczna. Ale właśnie mówiąc tak o takiej, o, o ludzkiej psychice, wiecie, w pewnym momencie uświadomiłam sobie podczas tych przygotowań wszystkich właśnie do organizacji pogrzebu, że ja zupełnie nie pamiętam nic, ale to zupełnie nie pamiętam nic z mm, czasu, kiedy zmarła moja mama, do czasu, kiedy był pogrzeb. Dosłownie, to było niedawno, bo to było sześć lat temu dla mnie, to jest niedawno. Dosłownie pamiętam wszystko, jakby fotograficzna pamięć była, co się działo w trakcie, kiedy ona umierała, kiedy była reanimowana na oddziale szpitalnym. Potem pamiętam moment, kiedy wyszłam ze szpitala, zadzwoniłam do mojej kuzynki i chyba, bo tu już nie jestem pewna, do y, cioci. A potem kolejna scena, którą pamiętam, to jest jak wychodzimy z kaplicy już po mszy, schodzę po schodkach, moje dziecko płacze, ja jej podaję rękę. I to było coś, co potem jakby odblokowało moją dalszą pamięć i pamiętam ze szczegółami wszystko, co było dalej. Natomiast mózg jakby wyłączył mi, no, cztery pięć dni. Także nie, nawet nie, że nie pamiętam, ale nie mogę sobie tego przypomnieć. Mąż i syn tutaj pokazywali, mówili mi o różnych takich zdarzeniach, które wtedy były. Totalnie, jakby to było poza moim umysłem. I też, a z kolei ze szczegółami pamiętam każdy dzień po śmierci mojego taty dziesięć lat temu. A no to też pokazuje właśnie, tak jak mówię zawsze, potęgę, ale też nieprzewidywalność ludzkiego umysłu. Nigdy nie jesteśmy w stanie tak naprawdę zrozumieć siebie i zrozumieć innych osób do końca, no bo właśnie tak działają nasze umysły. Sekundeczkę, zamknę drzwi. Mam mnóstwo przemyśleń. Natomiast oczywiście, że wszystkie te moje przemyślenia muszę też sobie, wiecie, poskładać, co mogę też powiedzieć, bo tak jak już mówiłam kiedyś na kanale, dla mnie bardzo ważna jest prywatność i właśnie mówienie, za, zwłaszcza gdzie jakichkolwiek włączanie innych osób, no to to też musi być tutaj e, ich pełna zgoda i takie, takie wyczucie, no nie chcę robić kontentu po prostu na, na mojej rodzinie, na śmierci moich osób, to w ogóle to dla mnie to jest już po prostu rzecz nie do przyjęcia, nieważne. W każdym razie Um, tych przemyśleń na pewno mam, bo też bardzo wiele różnych rzeczy tutaj właśnie w tej ciszy, w tym takim trwaniu, w tym takim patrzeniu na życie bardzo szeroko, ale też z dużym przybliżeniem na różne aspekty życia podczas tych rozmów, także gdzieś tam mi się otwarło i myślę, że ja otworzyło i też myślę, że to też wejdzie jakby we mnie, tak, moją konstrukcję mojej psychiki, także na pewno gdzieś tam Wam pewne rzeczy przekażę. Ale tutaj chcę Wam powiedzieć um, o tym, co mówił ksiądz na kazaniu podczas mszy tej, tej pogrzebowej, bo myślę, że proste rzeczy, a czasami nie zdajemy sobie z tego sprawy. On, on jakby zaczął od tego, że oczywiście opłakujemy osoby zmarłe, ale też moment śmierci osoby, której uczestniczymy, także w ostatnim pożegnaniu, to jest moment, kiedy konfrontujemy, w jaki sposób też widzimy życie w szerokiej perspektywie, ale nie tylko patrzymy w perspektywie wiecznej, jeżeli wierzymy, że istnieje coś po śmierci albo coś konkretnego, o czym nam mówi nasza wiara, ale też to jest taki czas, kiedy my poddajemy refleksji nasze życie ziemskie i że osoby zmarłe i sytuacja przeżycia właśnie tego rozstania wiecznego na zawsze, albo też na bardzo długi czas, a, a nie na pewno nie spotkamy się na ziemskim świecie, powoduje to, że my też możemy poddać refleksji nasze życie i nasze relacje z sobą samym i z innymi osobami. I pierwszą, on, on mówił, jakby zaczął od tego, że ym, dobrze używać w swoim życiu, teraz, ziemskim, póki jeszcze to życie mamy, póki mamy inne osoby wokół siebie, dla nas bliskie, pięciu słów, z których to ostatnie jest złożone z dwóch członów. I trzy pierwsze słowa na pewno znamy, bo to jest proszę, dziękuję, przepraszam. To są słowa, które używa, których używa każdy dobrze wychowany człowiek w swoim życiu. Natomiast ym, czasami bywa tak, że my śmiało używamy tych słów, często używamy tych słów do obcych osób, bo wiemy, że taka jest nasza uprzejmość, trzeba podziękować, trzeba przeprosić, nawet jak gdzieś tam kogoś niechcący dotkniemy, chcemy, trzeba ym, tych słów używać, a rzadko stosunkowo używamy tych słów w stosunku do bliskich naszych osób, do najbliższych naszych osób. Wydaje nam się na przykład, że nie mamy co dziękować, bo wiadomo, że jesteśmy wdzięczni, tak? Yy, wiadomo, że jak ktoś nam coś zrobi w rodzinie, to, to wielkich podziękowań nie trzeba. No właśnie nie. Człowiek potrzebuje do doświadczenia właśnie tego, tego słowa dziękuję. Ma do zaspokojenia każdy z nas potrzebę uznania. I właśnie ta potrzeba uznania Najważniejsze dla nas jest, żeby wypływała od najbliższych osób. Że owszem, uznanie obcych osób, uznanie świata jest ważne, ale najważniejsze jest, żebyśmy wiedzieli, że doceniają nas te osoby, które są wokół nas. Także mm, słowo dziękuję, y, wykonany gest poparty tym słowem dziękuję jest ważny dla osób, które z kolei dla nas są ważne, dla nas najważniejsze, także takiego słowa także ym, w jakiś sposób też używamy. Używamy słowa proszę, bo też my, ym, jeżeli prosimy o coś, to okazuje się, że czasami łatwiej prosić obcych niż swoich. A potem też mogą z tego wynikać jakieś, wiecie, nieporozumienia w rodzinie. Potrzebowałem cię na przykład, potrzebowałem twojej pomocy, a ciebie nie było. A druga osoba mówi, a skąd ja wiedziałam, że ty potrzebujesz w tym momencie mnie? Życie nas toczy się po swoich torach. Nasze dzieci mają swoje życie. Ono się oczywiście splata z naszym, ale ono nie jest razem z nami. Um, nasi rodzice mają swoje, swój tor, my mamy swój tor. I w momencie, kiedy potrzebujemy gdzieś tutaj bliskości, potrzebujemy konkretnej pomocy rodziców, dzieci, wnuków czasami, rodzeństwa czasami, to po prostu lepiej i zdrowiej jest o to poprosić, powiedzieć, potrzebuję twojej pomocy, chciałbym tego i tego i tego, a potem to już wiemy, że mówimy dziękuję na końcu tego wszystkiego. Doceniam to, że odszedłeś z tej mojej drogi, z tej swojej drogi, z tego swojego toru, splotłeś, chociaż czasami ciężko ci tutaj przychodzi, ten kawałeczek życia swojego z moim życiem, pomagasz mi, mi przy tym. No i dlatego właśnie ja tutaj ci y, dziękuję. No i w końcu przepraszam. Czasami żyjemy obok siebie, nie przepraszając, nie używając tego słowa. Owszem, my czasami chcemy wynagrodzić naszym bliskim, że coś tam zrobiliśmy nie tak, no i myślę, dobra, teraz będę dla ciebie dobry, albo coś ci kupię, albo gdzieś cię zabiorę, albo coś zrobię. A to słowo przepraszam jest niejednokrotnie takim domknięciem całej sytuacji. Zobaczcie, czasami y, gdzieś tam są różne sytuacje, słyszycie, ktoś wam opowiada, albo widzicie na filmach, że czasami jeżeli ktoś zrobił krzywdę komuś, to ten ktoś czeka, a czasami nie czeka, tylko atakuje, wymaga do momentu, aż usłyszy słowo przepraszam. Bo przepraszam to znaczy wiem, że zrobiłem źle, wiem, że ci skrzywdziłem i nie chcę już tak robić, tak? Przemyślałem to. Więc takie słowo też przepraszam jest ważne. No i oprócz tego mówił ten nasz ksiądz, są jeszcze dwa inne słowa, które trzeba też włączyć. To nie są słowa, które są tutaj w tym kontekście dobrego wychowania, proszę, dziękuję, przepraszam, ale słowa, które muszą iść razem, jeżeli chcemy też wykorzystać dobrze nasze życie na, na życie, na bycie z naszymi najbliższymi, a tak naprawdę oni są dla nas w tym życiu najważniejsi. I pierwszym takim z tych dwóch słów to jest słowo przebaczam.
To jest też sytuacja, no bo y, ważna, no bo też także wśród bliskich osób, przyjaciół, rodziny, czasami człowiek coś powie nie tak, czasami zrobi nie tak, czasami różne rzeczy się dzieją i my też, żeby nie chować tego żalu w sobie, czasami przez lata, przez dziesiątki lat, to też takie słowo przebaczam tej osobie, zwłaszcza jeżeli ona przeprasza, a jeżeli nie przeprasza, to wybaczenie jej, jej też jakby w środku to jest coś, co pomoże w relacjach z tymi, tą osobą, dlatego że my już nie będziemy czuli tego żalu, jeżeli potrafimy faktycznie przebaczyć. Potrafimy czasami sami z siebie, czasami y, przy pomocy fachowców, na przykład psychologa, który też pracuje właśnie z nieumiejętnością przebaczenia, czasami duchownego, jeżeli mamy takiego, który też pewne rzeczy nam przedstawi, że to słowo przebaczam, nie żywię do ciebie żadnej urazy, to jest też coś, co pozwala lepiej iść w to dalsze życie, lepiej też czuć się z innymi osobami, ale też ze sobą samym. Noszenie jakiejś zadry przez dziesiątki czasami lat bardzo utrudnia także człowiekowi życie i tak naprawdę ten jego rozwój, całą tą jego drogę. No i na końcu mówi, że jest też słowo, którego też powinniśmy używać. Jeżeli go nie używamy w stosunku do naszych najbliższych, dwuczłonowe wyrażenie kocham cię. Oczywiście, że my myślimy, że nasze dzieci wiedzą, że my je kochamy, że nasi rodzice wiedzą, że my je kochamy, że mąż wie, że my go kochamy i że ona wie, tak? Ale to jest też słowo, które ma ogromną moc w sobie. To jest ym, przekazanie takiego słowa ma w sobie bardzo silny ładunek emocjonalny dla osoby, która to słowo wypowiada, bo my w swoim życiu nie, nie szastamy tym słowem. My najczęściej nie mówimy, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści razy dziennie. Jak mówimy, to też dobrze, bo, bo, bo tak, taka widocznie nasza konstrukcja psychiczna, że my to umiemy, potrzebujemy i, i tak działamy, super, ale też jeżeli my to wypowiadamy, to jest to coś, co u nas też powoduje drżenie serca, ucisk żołądku, skurcze mięśni, szybszy oddech. I dokładnie to samo też czuje druga osoba, czyli to jest też takie słowo, które jest ważne dla innej osoby. Czasami mamy dany taki moment, kiedy my to, my, my działamy, ale czasami też pamiętajcie, że są osoby, którym bardzo ciężko przychodzi wypowiadanie takich słów, czyli też jeżeli macie taką możliwość i macie takie osoby w najbliższym gronie, to wiedzcie, że to nie to, że one nie, nie chcą, że one czasami nie mogą i czasami też możemy im ułatwić właśnie wypowiadanie tego, co, co gdzieś tam w sercu ym, jest. I wtedy także łatwiej przyjdzie nam na przykład pożegnanie, ale też łatwiej przyjdzie nam oswojenie śmierci, naszego umierania, naszego odejścia od tych osób, że jeszcze tyle chciałem Ci powiedzieć, jeszcze tylko tyle chciałem Ci przekazać, a już nie mogę.
Możemy. Wszyscy mamy kolejny dzień życia. Wszyscy mamy być może wiele takich dni, ale nigdy nie wiemy, który będzie ostatnim. Także jeżeli macie takie sytuacje, powiedzcie te, te, te pięć słów i zobaczcie, co będzie w tym momencie się działo w waszym życiu. A jeżeli chodzi o życie, to jestem już na etapie zamknięcia pewnej sprawy. Oczywiście, że nie do końca, bo tutaj pewne rzeczy gdzieś tam, jak widzicie, choćby po, po, po tym odblokowaniu gdzieś tam właśnie też tej, tej myśli o, o moich rodzicach, o, o tych, że, że ich nie ma w tym ziemskim życiu, to, to jest, no bo człowiek nie ma tak jak granica i potem już dalej żyli długo i szczęśliwie, ale myślę, że jest to już taki moment, kiedy ja ruszam do życia. Wczoraj po raz pierwszy smakowało mi jedzenie. <laughs> To już myślę, że też taki dobry, oczywiście jadłam, nie, nie głodowałam, no bo trzeba było mieć siły, ale to wszystko miało smak trocin, a wczoraj po raz pierwszy był, była, była jedna rzecz, która faktycznie mi smakowała, także myślę, że jest okej, mam też plany gdzieś tam życiowe, no my też musimy, wiecie, to życie sobie troszeczkę oswoić. Wczoraj właśnie nasz przyjaciel powiedział, że no teraz już macie wolność, możecie wszędzie jechać, możecie wszystko robić, a on wie, co mówi, bo on bardzo długo opiekował się swoją mamą w domu leżącą, także on tutaj naprawdę, myślę, że rozumie też taką sytuację naszą. Um, no i faktycznie my w tym momencie musimy nauczyć się tego, bo przez ostatnie ponad trzy lata wszystko, co robiliśmy, to było jakby budowanie naszych planów na centrum, jak zabezpieczyć na ten czas teściową, tak? Także tutaj, mm, zwłaszcza tutaj mój mąż, ale, ale ja też, no bo to jesteśmy razem, jesteśmy jednym ciałem, jednym duchem, więc to oczywiście, że to idzie w ten sposób. No i teraz też będziemy, myślę, musieli powolutku zmienić sposób patrzenia na chociażby właśnie różne nasze życiowe decyzje, więc zobaczymy, co będzie się działo. <laughs> Na pewno, znaczy nigdy nie ma nic pewnego, ale myślę, że z bardzo wysokim prawdopodobieństwem mogę Was zaprosić już na vlog czwartkowy, taki relaksujący, odprężający, także zostańcie tutaj ze mną. Jeszcze raz, dziewczyny, dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Ja je czytałam, natomiast nie byłam, przepraszam, gotowa wchodzić na żadną, żadną interakcję z nimi. A w ogóle, to tak a propos jeszcze komentarzy, bo to już um, też czytałam, a nie odpisałam. Jak fajnie czasami jest, jak widzimy, że gdzieś tam nasze drogi się wcześniej przeplatały. Były, było Was kilka osób, które okazało się, że mieszkały albo w tym samym akademiku, kiedy ja mieszkałam, także być może gdzieś tam się przy portierni, przy pani Bronce spotykałyśmy, nie wiadomo. Albo też mieszkałyście właśnie obok akademiku. Były ołówek i kredka. W ołówku, nie, w kredce. W kredce mieszkała moja przyjaciółka ze swoją siostrą, właśnie w tym takim module nowo oddanym, także tam chodziliśmy i zazdrościliśmy wszystkim mieszkańcom Kredki, że mieli właśnie moduł z kuchnią, z łazienką i jeszcze z balkonem do tego. <laughs> Także Fajnie. Gdzieś tam nasze drogi na pewno też się w tym czasie prze-, przecięły. No tak, takie życie ludzkie tutaj jest. Także zobaczymy, co będzie dalej. Trzymajcie się, życzę Wam pięknego, spokojnego, słonecznego, nie za gorącego tygodnia. Do zobaczenia w czwartek.